Dr Artur Stec od wielu lat zajmuje się zgłębianiem biografii i miejsc, w których, i analizowaniem miejsc, w których żył, w których Ignacy Łukasiewicz. Co kształtowało Łukasiewicza? Bo wszyscy wiedzą o tym, chociażby dzięki naszym konferencjom, dzięki naszym wydawnictwom, o tym, że był wynalazcą, był przemysłowcem, ale co go kształtowało? Skąd pochodził, gdzie ten jego geniusz zakwitł po raz pierwszy?
Wydaje mi się, że bardzo mało mówi się o ojcu Ignacego Łukasiewicza, Józefie Łukasiewiczu, ponieważ tak jak jest takie przysłowie, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, to można stwierdzić, że po ojcu wiele odziedziczył cech właśnie Ignaś Mały. Otóż ojciec Ignacego Łukasiewicza był uczestnikiem powstania kościuszkowskiego, jeszcze tego z 1794 roku. Jest miejsce w Rzeszowie, gdzie spoczywa ciało Józefa Łukasiewicza, to jest przy Starym Cmentarzu, przy ulicy Targowej i tam zaraz jak się wchodzi, to po prawej stronie znajduje się wybita flaga z datą 1794. I rodzina Łukasiewicza z wielkim pietyzmem odnosiła się do pamiątek z tamtego okresu, takiego żelaznego pierścienia, który otrzymał Józef za uczestnictwo w insurekcji i szabla. Jeżeli chodzi o takie cechy Ignacego Łukasiewicza, jak jego przedsiębiorczość. Równie przedsiębiorczy był Józef Łukasiewicz. On pochodził z zubożałej szlachty, ale jak można wywnioskować ze źródeł, to zubożenie było wynikiem właśnie jego uczestnictwa w tej insurekcji. On pochodził z zaboru rosyjskiego, musiał z tego zaboru rosyjskiego uciec i osiadł tutaj w Galicji. Na początku był oficjałem dworskim w Dynowie, w Chorzelowie. Później dzierżawił majątek w Zadusznikach koło Mielca, gdzie właśnie się urodził Ignacy Łukasiewicz, a następnie za te pieniążki kupił Józef Łukasiewicz kamienicę w Rzeszowie w 1824 roku. Tutaj źródła podają, że przeprowadzka do Rzeszowa była podyktowana z jednej strony możliwością kontynuowania przez Ignacego nauki w gimnazjum i przez starszego jego brata Franciszka, zaś niektórzy też wskazują na zły stan wtedy już zdrowia Józefa Łukasiewicza i bliskość medyków, którzy tutaj w mieście funkcjonowali. Także właśnie ta przedsiębiorczość, ten patriotyzm wyniósł Ignacy Łukasiewicz od swojego ojca. Tu jeszcze chciałem jedną rzecz zaznaczyć, że Ignacy Łukasiewicz w swoich tam późniejszych już etapach życia, kiedy miał majątek w Chortkówce, to rezydowało u niego wiele osób, w tym właśnie między innymi Adolf Jabłoński, który był uczestnikiem Powstania Styczniowego. I tak samo postępował jego ojciec, bo w tym majątku w Zadusznikach rezydował niejaki Antoni Wojsyn Antoniewicz. To był uczestnik Powstania Kościuszkowskiego oraz był on też inwalidą, najprawdopodobniej po tych ranach, które odniósł. On między innymi też uczył zarówno i Franciszka, brata Ignacego, i Ignacego takich podstaw, które potem mu się przydały w nauce w rzeszowskim gimnazjum.
Ignacy Łukasiewicz związany jest z Rzeszowem, ale był też związany z Łańcutem. Też tam stawiał pierwsze kroki zawodowe i tak dalej. To też jest miejsce, które go kształtowało.
Tak, tutaj początkowo droga, mam teraz na myśli naukę, zarówno Ignacego, jak i jego brata Franciszka, szły te drogi jakby w jednej parze. Oboje kształcili się w rzeszowskim gimnazjum. Natomiast w 1836 roku zmarł ojciec Józef i wtedy już rodziny, matki Apolonii, nie było stać na to, żeby włożyć pieniądze na kształcenie obydwu młodzieńców. I wtedy, że Franciszek już był dłużej w tym gimnazjum, to on poszedł drogą naukową i później zaczął prawnicze studia we Lwowie. Natomiast na Ignacym spoczęła nauka, można powiedzieć, zawodu. Na jednej z konferencji nawet zasłyszałem, że sąsiadem wtedy był Edward Hibl Łukasiewiczów i on miał kontakty z Antonim Swobodą i on mu tą praktykę podobnoż tam załatwił. No i młody Łukasiewicz przeniósł się do Łańcuta i wtedy praktykował w aptece prowincjonalnej. On miał tam takie stanowisko puera, to jest tak zwany chłopiec, i uczył się od swoich właśnie mistrzów tego fachu aptekarskiego. W 1840 roku był już na tyle przygotowany, że mógł w Rzeszowie przed komisją obwodową zdawać egzamin tyrocynalny i tam opanował te podstawy farmaceutyki. No i po 14 miesiącach przeniósł się właśnie już do Rzeszowa i tutaj już tym razem w aptece obwodowej jako pomocnik aptekarski kontynuował swój zawód. No i jednocześnie to, co rodzina wcześniej zamierzała, że on będzie teraz zarabiał, to właśnie zaczął zarabiać. On tam zarabiał chyba miesięcznie po 12 florenów i też wspomagał swojego brata, który był akurat na studiach. On zaciągnął na swoje konto u swojego kolegi w aptece pożyczkę i wtedy udzielił jej na studia swojemu bratu Franciszkowi.
Ale też kontynuował działalność patriotyczno-spiskową, taką niepodległościową.
Tak, w 1837 się przeniósł do tej apteki w Łańcucie Ignacy Łukasiewicz. W 1840 odnotowano jego takie pierwsze kontakty z osobami, można powiedzieć, że z tego takiego podziemia patriotycznego. Sprzysiężenie Patriotów Polskich, nie wiem, czy nie przekręciłem. Tam był taki człowiek, Kontroler z jednej z fabryk potockich, niejaki Tarłowski, i wtedy z nim młody Łukasiewicz nawiązał kontakt.
Tarłowski, który też pochowany jest w Rzeszowie na tym samym cmentarzu.
Tak, jest pochowany na tym starym cmentarzu. Tarłowski właśnie też w tym samym roku, w 1840, przez niefrasobliwość jednego z członków tego stowarzyszenia z Leżajska, niestety został aresztowany. 4 lata przebywał w więzieniu do 1844 roku. Ignacy Łukasiewicz, jak powrócił tutaj z powrotem do Rzeszowa, to także <clears throat> włączył się w działania ruchu niepodległościowego. Tym razem miał już tutaj kontakty z Edwardem Dembowskim i przygotowywał powstanie w 1845 roku w lutym.